No. Dobra, muszę przyznać, tutaj ma rację. Mam brzydki ryj. Dobra, słuchajcie, mamy Opla na polu. Idziemy po niego, tylko najpierw trzeba zebrać ekipę do pchania. Pany, wepchamy Opla.
Jedynie
I piorun. <laughs> Dobra, idziemy po Opla. Dobra, kamerkę ustawimy tu, bo Opel jest tam, a będziemy go wpychać tu. Opel jest tam, moi drodzy. Dzień dobry. Dobra. W końcu kurwa ten samochód zaczął jakoś wyglądać. Słuchajcie, że tu drzemie pięćset koni. Skrzynia D S G. Kierownicę łopatkową już widzieliście do niego.